Nie wiem, czy wiesz, jako świeży kierowca, ale masz samochód bardzo nowoczesny, wyposażony w wszystkie najnowsze systemy bezpieczeństwa i asystentów jazdy i masz też tutaj aktywny tempomat.
Mhm.
Przetestujemy, jak on działa.
Tak, spróbujmy.
Prawą ręką włącz sobie, tu masz G R S plus, włącz wyżej oto, tak.
Tu? Nacisnąć, ok.
I teraz samochód powinien sam zacząć delikatnie przyspieszać do nadanej prędkości, a w momencie jak będziemy blisko od poprzedzającego auta, to sam utrzymywał sobie odległość.
Mhm.
Czujesz, że auto zaczęło troszkę samo jechać?
Tak, już, już puściłam e, e, gaz i samo jedzie.
I gdybyśmy teraz ruszyli delikatnie, przysnęłabyś, źle byś się poczuła i zacznie zjeżdżać w prawo, to samochód od razu przyhamuje, szarpie i próbuje wrócić na właściwy tor jazdy.
<laughs> Tak.
Zgadza się?
Tak, sam, sam mnie powrócił.
Bardzo fajne urządzenie, jeśli chodzi o jazdę czy w korkach, bo tu jest tempomat adaptacyjny, który działa już od zera na godzinę, czy na autostradzie.
Mhm.
Pomaga nam utrzymać bezpieczną odległość, a też gdyby, gdybyśmy zaczęli zjeżdżać, to pomaga nam utrzymać się we właściwym pasie ruchu.
Super.